Karol III upiera się ponoć przy wyjeździe z Wielkiej Brytanii. Zamierza wybrać się do USA, gdzie mieszka jego syn i wnuki, by zacząć budować relacje z najmłodszym pokoleniem. Pozostali royalsi stanowczo mu to odradzają, a książę William zupełnie nie rozumie decyzji ojca. Karol III poddaje się leczeniu nowotworu, który zdiagnozowano u niego po zabiegu korekcji przerośniętej prostaty. Leczenie postępuje, a król inaczej patrzy teraz na niektóre kwestie dotyczące jego rodziny. Karol III tęskni za wnukami. W 2020 roku książę Harry i jego żona, Meghan Markle, postanowili wystąpić z szeregu royalsów i wyprowadzili się do USA. Zabrali ze sobą swojego synka, Archiego. Także w Ameryce przyszła na świat ich córka, Lilibet. Mimo głębokiego konfliktu pomiędzy Sussexami a pozostałą częścią rodziny królewskiej, Karol III ostatnio coraz bardziej tęskni za wnukami, które widzi głównie na ekranie komputera. Monarcha widział swoją wnuczkę jedynie raz, a chodzą pogłoski, że Karol jest czułym i kochającym dziadkiem. Ta sytuacja go przygnębia, to dla niego wielki smutek, że nie widuje się już z Archiem i Lilibet. Dlatego nigdy nie zerwie więzi z Harrym. Nie chce relacji na FaceTime z dziećmi swojego syna. Chce ich poznać i być zaangażowanym w ich życie, dopóki są jeszcze na tyle młodzi, aby móc uczyć się z jego mądrości, przekazała The Mirror Ingrid Seward, ekspertka do spraw rodziny królewskiej. Tęsknota nasiliła się zwłaszcza po diagnozie raka, co uświadomiło władcy, że jego dni są policzone i może nie mieć wiele czasu na zacieśnianie więzi z wnukami. Podróż Karola III do USA coraz bliżej. Magazyn New Idea przekazał, że król ma planować podróż do Stanów Zjednoczonych, by lepiej poznać swoje wnuki i, być może, także polepszyć stosunki z młodszym synem.
Podobno Karol III nie ma żadnych wątpliwości, że tak powinien postąpić, desperacko pragnie ich zobaczyć i nienawidzi myśli, że Archie i Lilibet nie będą go pamiętać jako ciepłego, przyjaznego dziadka, jakim chciałby być, przekazał magazynowi The Mirror Tom Quinn, znawca royalsów. Nie wszyscy są jednak tak pozytywnie nastawieni do tego pomysłu, jak sam monarcha. Królowa Kamila obawia się o stan zdrowia męża, który przecież wciąż leczy nowotwór. Najstarszy syn Karola III, książę William, nie potrafi zrozumieć postępowania swojego ojca. William nie może zrozumieć, dlaczego Charles zdecydował się na taki krok. Kamila jest przeciwna wyjazdowi ze względów zdrowotnych, przekazało anonimowe źródło New Idea. Najwidoczniej konflikt na linii William-Harry jest już na takim etapie, że następca tronu najchętniej nie dopuściłby ojca do młodszego brata.